Cześć, jestem Ania i dzisiaj nauczę Was dwóch nowych wyrazów. Wyrazu plotka i wyrazu plotkować. Plotka to jest niesprawdzona, to znaczy może to być nieprawda, niesprawdzona informacja, którą ludzie, kontaktując się ze sobą nieoficjalnie, mówią dalej, przekazują. Ale to może być nieprawda. Czyli to jest taka sytuacja, kiedy jedna osoba mówi drugiej: a wiesz, on wczoraj się z nią spotkał. Naprawdę? Mhm, tak, bo ja widziałam, ale na pewno. Mhm. Ted, słuchaj, a wiesz, że Samuel ma nową dziewczynę? Nową dziewczynę? Skąd wie? Bo ja widziałam, że on na Facebooku miał serduszko, to na pewno coś znaczy. I oni teraz plotkują, bo za chwilę Helena zadzwoni do Bartka i powie: Bartek, a wiesz, że Samuel ma nową dziewczynę? A Bartek zadzwoni do Karola, a Karol do Szymona i każdy będzie to powtarzał, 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 ale czy to prawda? Nie wiemy. Chociaż teraz wszyscy myślą, że tak, a więc plotka poszła w świat. Czy wy czasami plotkujecie? Pa!